10 najpotężniejszych polskich broni. Miejsce 10. Karabinek Grot. Jest to jedna z najnowocześniejszych broni strzeleckich w polskiej armii, opracowana w ramach programu Modołowy System Broni Strzeleckiej Kalibru 5,56 mm. Grot jest produkowany w wersji w układzie klasycznym, jak i bezkolbowym, bullpup. Główną cechą jest monolityczna, duralowa komora zamkowa. Broń ta w wojsku obecna jest od 2017 roku i ma w naszej armii zastąpić karabinki AKM i ich pochodne oraz uzupełnić karabinki 96 Beryl. Broń może być dostosowana do strzelca prawo lub leworęcznego. Przyłączniki rodzaju ognia, zwalniacz, zamka, bezpiecznik czy okna wyrzutowe łusek znajdują się po obu stronach broni. Wyprodukowanych zostało ponad 55 tysięcy sztuk karabinków Grot. Według oficjalnych informacji ponad 10 Sztuk zostało przekazanych Ukrainie. Miejsce 9. KTO Rosomak. Kołowy transporter opancerzony Rosomak to produkowana i modernizowana w Polsce konstrukcja oparta licencyjnie na fińskim modułowym pojedzie Patria XC360P. W podstawowej wersji uzbrojony jest w armatę kalibru 30 mm. Pojazdy te wykorzystywane są w naszej armii od 2005 roku. Dzięki nim wycofano przestarzałe wozy OT-64 Scott, a także część BWP-1. Rosomak to pojazd w układzie napędowym 8x8. Może przewozić do 11 osób, w tym 8 żołnierzy desantu. Wóz ten produkowany jest w kilkunastu wersjach zależnie od przeznaczenia. Polska armia posiada ponad 800 rosomaków w różnych wersjach. Nie ma informacji, że Polska przekazała Ukrainie jakąkolwiek liczbę tych wozów. Natomiast w internecie można znaleźć zdjęcie ukraińskich żołnierzy przy polskim rosomaku. Miejsce ósme. PPZR Piorun Przenośny przeciwlotniczy zestaw rakietowy Piorun to jeden z najnowocześniejszych w swojej klasie systemów na świecie, produkowany jest przez przedsiębiorstwo Mesco, powstał na bazie udanego i również wykorzystywanego przez naszą armię PPZR GROM. Zdaniem wielu specjalistów PPZR Piorun to obecnie jedna z najlepszych jeśli nie najlepsza broń typu MANPADS Man Portable Air Defense System na świecie. Polskie pioruny przeważają niemal pod każdym względem najnowsze rosyjskie zestawy 9K333 Wierba, czy amerykańskie Stingery. W stosunku do pocisków Grom, piorun ma zupełnie zmodyfikowaną głowicę naprowadzającą, która w testach wykazała się jak dotąd stuprocentową skutecznością, co jest ewenementem w skali światowej. Pioruny są ponadto odporne na flary czy innego typu pułapki termiczne. Doskonały produkt jest koronnym towarem eksportowym polskiego przemysłu zbrojeniowego. Broń ta sprawdziła się na wojnie w Ukrainie. Polska dostarczyła wschodnim sąsiadom według deklaracji z początku 2023 roku prawie wszystkie swoje zestawy przeciwlotnicze Piorun. Wojsko polskie posiadało 420 zestawów startowych i ponad 1300 rakiet. Miejsce 7. PSRA Pilica jest to polski przeciwlotniczy system rakietowo-artyleryjski bardzo krótkiego zasięgu, będący elementem najniższej warstwy obrony przeciwlotniczej w zakresie zwalczania bezzałogowych statków powietrznych, śmigłowców, samolotów oraz pocisków manewrujących w odległości do 5 km oraz punktowej osłony ważnych obszarów lub obiektów. W skład każdej jednostki ogniowej systemu pilica wchodzą dwie armaty automatyczne ZUR 232 spjodek kalibru 23 mm oraz dwie wyrzutnie pocisku przeciwlotniczych piorun. Każdy z zestawów ma własną głowicę optoelektroniczną z kamerą termowizyjną oraz dalmierzem laserowym. Taka konfiguracja daje systemowi pilica możliwość prowadzenia działań autonomicznych, ale również operowania w ramach zintegrowanej wielowarstwowej obrony przeciwlotniczej systemu bardzo krótkiego zasięgu. Miejsce 6. WR-40 Langusta. Langusta to samobieżna wieloprowadnicowa wyrzutnia rakietowa skonstruowana w Polsce jako gruntowna modernizacja wyrzutni radzieckiej BM-21 Grad. Produkowana jest w Centrum Produkcji Wojskowej HSW w Stalowej Woli. Langusta przeznaczona jest do niszczenia urządzeń ogniowych i bojowych, niszczenia fortyfikacji, umocnień i budowli, obezwładniania i niszczenia siły żywej, zwłaszcza w rejonach ześrodkowania. Wyrzutnie są osadzone na podwoziu terenowym 6x6 Jelcz. Langusta posiada 40 lów kalibru 122,4 mm. Według danych udostępnionych przez producenta czas zaprogramowania 40 zapalników pocisków umieszczonych w lufach to 3 minuty, a pełna salwa jest wykonywana w ciągu 20 sekund. Oprócz standardowych pocisków M21OF ma być wyposażona w pociski rakietowe Fenix Z o zasięgu nawet ponad 40 km, czyli dwukrotnie przewyższającym zasięg standardowej amunicji Gradów. Siły zbrojne RP dysponują 75 egzemplarzami wyrzutni. Polska przekazała Ukrainie nieokreśloną ilość starszych wieloprowadnicowych systemów systemów rakietowych grad, mimo braku oficjalnych danych na ten temat określa się ją na około 20 sztuk. miejsce piąte. AHS Krab. Krab to polska samobieżna armatochałbica na podwoziu gąsienicowym kalibru 155 mm z lufą o długości 52 kalibrów stanowi polską adaptację produkowanego na licencji brytyjskiego systemu wieżowego AS-90 Braveheart. Podwozie pojazdów jest spolonizowaną wersją podwozi używanych w południowo-koreańskiej K-9 Thunder. Zasięg ostrzału to 40 km przy zastosowaniu donośniejszej amunicji z gazogeneratorem. Według doniesień medialnych kraby na Ukrainie zostały jesienią 2022 roku z powodzeniem użyte do wystrzeliwania amerykańskiej amunicji precyzyjnej Excalibur, korygowanej za pomocą systemu nawigacji GPS, osiągającej donośność ponad 50 km. Wojsku polskiemu dostarczono ich do tej pory około 80 sztuk ze 170 łącznie zamówionych egzemplarzy. Po 24 lutego 2022 roku Polska podarowała Ukrainie 3 dywizjony krabów, czyli 54 armatochałbice. Ukraina zamówiła w Polsce kolejne 54 kraby o wartości 2,7 miliarda złotych. Miejsce czwarte F-16 Fighting Falcon F-16 to wielozadaniowy samolot bojowy, który oryginalnie powstał w roku 1974. Zaprojektowany przez amerykańską wytwórnię General Dynamics. Od 1993 roku myśliwiec produkowany jest przez Lockheed Martin. Ważąca blisko 17 ton, wraz ze standardowym uzbrojeniem, jednostka jest w stanie rozpędzić się do prędkości aż 2124 km na godzinę, czyli ponad 2 Machów, i osiągnąć pułap ponad 15 km nad Ziemią. F-16 jest w stanie przenosić i aktywnie wykorzystywać aż kilkanaście typów pocisków rakietowych i bomb, w tym głowice nuklearne. Pomimo upływu ponad 40 lat od jego oblotu, dzięki systematycznemu rozwojowi i zwiększaniu możliwości bojowych, a także wprowadzaniu nowych wersji, samolot ten wciąż zachowuje wysokie walory bojowe i będzie stanowił wyposażenie amerykańskich sił powietrznych co najmniej do 2030 roku, a w innych państwach nawet dłużej. Na wyposażeniu polskiego lotnictwa znajduje się obecnie 48 takich jednostek w dwóch wersjach C. ID blok 52. Plus. Miejsce trzecie. K9PL. K9, K9 Tander to południowo-koreańska samobieżna na podwoziu gąsienicowym. Jest wyposażona w armatę 155 mm o długości 52 kalibrów, która zapewnia precyzyjne prowadzenie ognia na dystansach około 40 km. Uzbrojenie pomocnicze stanowi karabin maszynowy 12,7 mm. Opancerzenie K9 zapewnia ochronę przed bronią małokalibrową i odłamkami artyleryjskimi. Jest silnikiem wysokoprężnym o mocy 1000 koni mechanicznych z automatyczną skrzynią biegów. Masa haubicy wynosi 47 ton. Haubica K9A2 będzie stanowić docelową podstawę dla spolonizowanej wersji K9PL. Zostanie wyposażona w elektryczny system napędu wieży, automatyczny system gaśniczy, zdalnie sterowany moduł uzbrojenia, klimatyzację, kompozytowe gąsienice oraz będzie posiadała zwiększoną odporność balistyczną i przeciwminową. Polska podpisała umowę z koreańskim Hanwa Defense na zakup 672 haubic samobieżnych K9A1 K9PR. Obejmuje ona zakup 212 samobieżnych Chałbic K9A1 z dostawą w latach 2022-2026. Pozostałe od 2026 roku będą produkowane w Polsce. Pod koniec 2022 roku dostarczono Wojsku Polskiemu 24 sztuki Chałbic K9. Miejsce drugie Leopard 2pl Leopardy 2PL są opracowaną zgodnie z wymogami Polskich Sił Zbrojnych z modernizowaną wersją polskich Leopardów 2A4. W stosunku do bazowej wersji 2A4 Leopardy 2PL charakteryzują się m.in. wzmocnieniem odporności balistycznej wieży do poziomu przekraczającego możliwości Leopardów 2A5. Przeprojektowana armata gładkolufowa Rain Metal RH120 została dostosowana do najnowszych typów amunicji, w tym amunicji Programowalnej DM-11, nowym komputerem pokładowym z tabletami balistycznymi i systemem prowadzenia ognia, nowym systemem stabilizacji armaty, nowymi przyrządami celowniczymi zarówno dowódcy, jak i działonowego, co umożliwia działanie czołgiem w wersji 2PL w trybie Hunter Killer, obowiązkowym w najnowocześniejszych czołgach świata. Modernizacja 2A4 do 2PL realizowana jest od 2019 roku, do momentu pojawienia się na wyposażeniu wojska polskiego. Czołgów Abrams i K2 będzie to najnowocześniejszy czołg naszej armii. Obecnie na stanie sił zbrojnych RP znajduje się 247 czołgów Leopard 2, natomiast tylko 24 sztuki to zmodernizowane Leopardy 2 PL. Polska, według oficjalnych informacji, przekazała Ukrainie w ramach międzynarodowej koalicji dywizją, czyli 14 sztuk Leopardów 2A4. Miejsce pierwsze k 2 PL. K2 Black Panther to południowo-koreański czok podstawowej generacji 3+. Jego uzbrojenie stanowi armata gładkolufowa kalibru 120 mm z automatem ładowania, która może wykorzystywać najnowsze rodzaje amunicji. K2 w polskiej wersji K2PL miałby zostać wydłużony o jedną parę kółnośnych z 6 do 7, co umożliwiłoby wzmocnienie pancerza wieży i kadłuba oraz prawdopodobnie umieszczenie magazynu amunicji dodatkowej pomiędzy przedziałem silnika a przedziałem bojowym. Terminy dostaw pierwszych 180 czołgów K2 zostały zaplanowane w latach 2022-2025. Natomiast dostawy 820 czołgów K2PL rozpoczną się w 2026 roku i w tym samym roku zostanie uruchomiona produkcja w Polsce. Od 2026 roku zaplanowane zostało również ujednolicenie konfiguracji pierwszych 180 czołgów K2 do standardu K2PL. W dalszej perspektywie planowane jest opracowanie w ramach współpracy polsko-południowo-koreańskiej czołgu nowej generacji 6 grudnia 2022 roku w Gdyni rozładowano pierwsze 10 sztuk czołgu K2 dla Polski.